Dziś przyjrzymy się jednemu z najważniejszych przesłań mistycznych dwudziestego wieku, które pochodzi od polskiej świętej Faustyny Kowalskiej. W swoim dzienniczku zapisała ona słowa, które uważała za bezpośrednie orędzie od Jezusa. Skupimy się na konkretnym ostrzeżeniu dotyczącym grzechu, który, jak przekazała, jest przyczyną duchowej zguby wielu ochrzczonych dusz. To temat niezwykle poważny, wymagający głębokiej i szczerej refleksji. Ta wiadomość, choć spisana niemal sto lat temu, nabiera szczególnego znaczenia w dzisiejszym świecie, często zdominowanym przez materializm i duchową obojętność. Wielu ludzi wiary zmaga się z rutyną i letniością w swojej relacji z Bogiem. Przesłanie świętej Faustyny działa jak duchowy alarm, przypominając nam o wiecznych konsekwencjach naszych codziennych wyborów oraz o powadze zaangażowania, jakiego wymaga od nas Ewangelia. W tym filmie zbadamy kontekst objawień świętej Faustyny, opierając się na jej pismach. Zidentyfikujemy grzech, przed którym tak mocno ostrzegała, i postaramy się zrozumieć jego duchowe implikacje dla współczesnego chrześcijanina. Naszym celem nie jest straszenie, ale zainspirowanie do głębszego nawrócenia i pełniejszego zaufania Bożemu miłosierdziu, które jest centralnym punktem jej misji, powierzonej przez samego Boga. Jako kanał poświęcony proroctwom katolickim, podchodzimy do tych tematów z największym szacunkiem i wiernością nauczaniu Kościoła. Naszą intencją jest dostarczanie treści, które budują wiarę i zachęcają do osobistej refleksji, unikając sensacji. Wszystkie informacje przedstawione w tym materiale pochodzą z dzienniczka świętej Faustyny Kowalskiej, uznanego przez Kościół za autentyczny zapis jej duchowych doświadczeń i przeżyć mistycznych. Aby w pełni pojąć wagę jej ostrzeżenia, musimy najpierw zrozumieć, kim była ta prosta zakonnica i w jak niezwykłych okolicznościach otrzymała misję, która miała wpłynąć na cały Kościół. Jej życie i duchowość stanowią klucz do interpretacji przesłania, które Bóg skierował przez nią do całego świata. To właśnie jej postać jest fundamentem, na którym opiera się całe orędzie. Helena Kowalska, przyszła święta Faustyna, urodziła się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku w prostej, wiejskiej rodzinie w Głogowcu.
Od najmłodszych lat czuła powołanie do życia zakonnego, jednak z powodu biedy i braku zgody rodziców musiała odłożyć swoje plany. Dopiero po wizji cierpiącego Chrystusa, który wezwał ją do natychmiastowego wstąpienia do klasztoru, opuściła dom i dołączyła do zgromadzenia sióstr Matki Bożej Miłosierdzia. W zaciszu klasztornego życia doświadczyła niezwykłych łask mistycznych, regularnych spotkań i rozmów z Jezusem, Matką Bożą oraz świętymi. Na wyraźne polecenie swojego spowiednika, a także samego Jezusa, zaczęła spisywać te doświadczenia w zeszycie. Tak powstał Dzienniczek, jedno z najważniejszych dzieł literatury mistycznej, stanowiące zapis jej głębokiej relacji z Bogiem i powierzonej jej misji. Centralnym punktem jej misji było głoszenie światu prawdy o Bożym miłosierdziu. Miała przypomnieć, że Bóg jest nie tylko sprawiedliwym sędzią, ale przede wszystkim miłosiernym Ojcem, którego miłość jest większa od największego grzechu. Jej zadaniem było przekazanie nowych form kultu, takich jak obraz Jezusa Miłosiernego, koronka do Miłosierdzia Bożego oraz ustanowienie święta Miłosierdzia, które mają pomagać duszom czerpać łaski. Jej życie można porównać do czystego naczynia, przygotowanego do przyjęcia i przekazania dalej bezcennej treści. Podobnie jak witraż przepuszcza światło, nadając mu określony kształt i barwę, tak jej prosta i ufna dusza stała się narzędziem, przez które Boże światło miłosierdzia mogło dotrzeć do świata w nowej, zrozumiałej formie. Była posłanką wielkiego króla, niosącą orędzie ocalenia dla grzeszników. Jednak ta misja głoszenia miłosierdzia była nierozerwalnie związana z poważnymi ostrzeżeniami. Święta Faustyna, prowadzona przez anioła, ujrzała nie tylko chwałę nieba, ale także przerażającą rzeczywistość piekła. Te wizje dały jej niezwykle klarowną perspektywę na ostateczne konsekwencje odrzucenia Bożej miłości i powagę ludzkich wyborów, które determinują naszą wieczność. Były one dopełnieniem orędzia o miłosierdziu. W swoim dzienniczku święta Faustyna opisuje moment, w którym anioł zaprowadził ją do przepaści piekielnych. Podkreśla, że celem tej wizji nie było jej osobiste przestraszenie, ale danie świadectwa światu. Zapisała to, jak sama twierdzi, na rozkaz Boży, aby żadna dusza nie mogła się tłumaczyć, że piekła nie ma, albo że nikt tam nie był i nie wie, jak tam jest. Opis, który pozostawiła, jest wstrząsający. Mówi o miejscach kaźni, gdzie każda męka odpowiada grzechowi popełnionemu na ziemi. Wymienia straszną rozpacz, utratę Boga, nienawiść, ogień, który jest czysto duchowy, a jednak przenika duszę, ciemność i nieustanne wyrzuty sumienia.
Największą jednak męką, jak podkreśliła, jest wieczna świadomość utraty Boga, źródła wszelkiego szczęścia i miłości. Celem tego świadectwa nie jest wzbudzanie lęku dla samego lęku, ale uświadomienie powagi grzechu śmiertelnego, który jest świadomym i dobrowolnym zerwaniem więzi z Bogiem. Wizja ta ma być wezwaniem do nawrócenia, do skorzystania z Bożego miłosierdzia, póki jest na to czas. Jest to akt Bożej troski, który przez świadectwo świętej przypomina o ostatecznej i nieodwracalnej konsekwencji odrzucenia Jego miłości. Nauczanie Kościoła katolickiego potwierdza tę rzeczywistość, definiując piekło jako stan ostatecznego samowykluczenia z komunii z Bogiem i świętymi. Katechizm mówi, że Bóg nikogo nie przeznacza na potępienie. To człowiek dobrowolnie odwraca się od Niego. Wizja świętej Faustyny jest więc mistyczną ilustracją tej dogmatycznej prawdy, przedstawioną w sposób poruszający i osobisty, by dotrzeć do ludzkich serc. Pośród wielu grzechów, które prowadzą duszę do tego tragicznego stanu, objawienia dane świętej Faustynie w sposób szczególny wskazują na jedno duchowe niebezpieczeństwo. Jest ono subtelne, często niedostrzegane, a jednak w oczach Boga stanowi niezwykle bolesną ranę, która oddala od Niego niezliczone dusze, nawet te, które formalnie pozostają w Kościele. To właśnie ten grzech wymaga naszej uwagi. Tym grzechem, który tak boleśnie rani serce Jezusa i prowadzi wielu chrześcijan na potępienie, nie jest pojedynczy, spektakularny czyn, lecz głęboko zakorzeniona postawa duszy, duchowa letniość i obojętność. To stan, w którym wiara staje się pustym zwyczajem, a miłość do Boga stygnie, ustępując miejsca przywiązaniu do świata, wygodzie i duchowemu lenistwu. To cichy zabójca życia duchowego. W dzienniczku Jezus wielokrotnie skarży się Faustynie na dusze letnie. Mówi: dusze letnie ranią mnie najboleśniej. Od dusz letnich doznała dusza moja największej odrazy w Ogrójcu. One były przyczyną, że wypowiedziałem: Ojcze, oddal ode mnie ten kielich, jeżeli jest taka wola Twoja. To pokazuje, jak wielki ból sprawia Bogu serce, które nie jest ani gorące, ani zimne. Niebezpieczeństwo letniości polega na jej subtelności. Nie jest to otwarty bunt przeciwko Bogu, ale powolne, stopniowe oddalanie się od Niego. Modlitwa staje się obowiązkiem, sakramenty rutyną, a przykazania ciężarem.
Dusza letnia unika wysiłku, kompromisowo traktuje grzech i traci wrażliwość na Boże natchnienia, żyjąc w iluzji, że przecież nic złego nie robi, a tym samym jest bezpieczna. Można to porównać do powolnego zamarzania. Osoba, która zasypia na mrozie, nie czuje bólu. Przeciwnie, ogarnia ją przyjemne ciepło i senność, która prowadzi do śmierci. Podobnie dusza letnia nie odczuwa swojego tragicznego stanu. Dryfuje w stronę duchowej śmierci, uspokojona fałszywym poczuciem bezpieczeństwa, nieświadoma, że traci to, co najcenniejsze, żywą relację z kochającym Bogiem. Taki stan duchowej apatii nie jest jedynie biernym zaniedbaniem. Przejawia się on w konkretnych, codziennych postawach i zaniechaniach, które święta Faustyna rozpoznała jako szczególnie obraźliwe dla Bożej miłości. Zrozumienie tych symptomów jest kluczowe, aby móc zdiagnozować tę chorobę we własnym sercu i podjąć odpowiednie kroki ku uzdrowieniu, zanim będzie za późno. Pierwszym i najbardziej oczywistym objawem duchowej obojętności jest zaniedbanie modlitwy i sakramentów. Modlitwa staje się mechanicznym odmawianiem formułek bez zaangażowania serca, a spowiedź i komunia święta są przyjmowane bez głębszej refleksji, przygotowania czy postanowienia poprawy. Stają się one społecznym lub kulturowym obowiązkiem, a nie spotkaniem z żywym Bogiem, który pragnie nas przemieniać i uświęcać. Kolejnym symptomem jest nadmierne przywiązanie do spraw doczesnych. Kiedy kariera, pieniądze, przyjemności czy opinia innych stają się priorytetem, Bóg jest spychany na dalszy plan. Życie duchowe traktowane jest jako dodatek, coś, na co poświęca się czas tylko wtedy, gdy wszystkie inne, ważniejsze sprawy zostaną załatwione. Taka postawa świadczy o odwróceniu porządku wartości i utracie perspektywy wiecznej. Duchowa obojętność nieuchronnie prowadzi do braku miłości bliźniego. Letnia dusza staje się egocentryczna, zamknięta na potrzeby innych. Ignoruje uczynki miłosierdzia względem ciała i duszy, nie dostrzegając w potrzebującym cierpiącego Chrystusa. Brak współczucia, krytykanctwo i obojętność na krzywdę innych są wyraźnym znakiem, że miłość do Boga w sercu wygasła, ponieważ nie można kochać Boga, nie kochając ludzi. Taki stan czyni duszę głuchą na natchnienia Ducha Świętego. Sumienie, które jest głosem Boga w sercu, zostaje zagłuszone przez wymówki i usprawiedliwienia dla grzechu. Dusza unika sytuacji, które mogłyby ją skonfrontować z prawdą o sobie. Unika rekolekcji, wartościowej lektury duchowej czy szczerej rozmowy z kierownikiem duchowym.
Woli trwać w swoim wygodnym, ale fałszywym spokoju. Rozpoznanie tych niebezpiecznych objawów to pierwszy, niezbędny krok do zmiany. Orędzie, które Jezus przekazał przez świętą Faustynę, nie kończy się jednak na diagnozie. W samym sercu tego przesłania znajduje się potężne i dostępne dla każdego lekarstwo, które ma moc ożywić nawet najbardziej oziębłe serce. Jest to antidotum, które Bóg w swoim miłosierdziu przygotował dla nas. Podstawowym lekarstwem na duchową letniość jest bezgraniczne zaufanie Bożemu miłosierdziu, wyrażone w prostym akcie strzelistym: Jezu, ufam Tobie. To zaufanie jest aktywną postawą duszy, która porzuca poleganie na sobie i swoich siłach, a rzuca się w ramiona miłosiernego Ojca. Jest to świadomy wybór wiary w Jego miłość, nawet w obliczu własnej słabości, grzechu i zniechęcenia. Jako konkretne narzędzie do wzbudzania tej ufności, Jezus dał świętej Faustynie koronkę do miłosierdzia Bożego. To nie jest magiczna formuła, ale potężna modlitwa, w której, jednocząc się z ofiarą Chrystusa, błagamy o miłosierdzie dla siebie i całego świata. Jezus obiecał, że ktokolwiek będzie ją odmawiał, dostąpi wielkiego miłosierdzia w godzinie śmierci i że przez nią można wyprosić wszystko, co jest zgodne z Jego wolą. Kolejnym darem jest obraz Jezusa Miłosiernego z podpisem Jezu, ufam Tobie. Dwa promienie wychodzące z serca Jezusa symbolizują krew i wodę, sakramenty Kościoła, które obmywają i karmią duszę. Jezus obiecał, że dusza, która czcić będzie ten obraz, nie zginie i że przez niego będzie udzielał wielu łask. Obraz ten ma być stałym przypomnieniem o źródle miłosierdzia i wezwaniem do zaufania. Szczytem kultu jest Święto Miłosierdzia Bożego, obchodzone w pierwszą niedzielę po Wielkanocy. Jezus złożył z nim największą obietnicę. Kto w tym dniu przystąpi do źródła życia, ten dostąpi zupełnego odpuszczenia win i kar. To szansa na całkowite odrodzenie duchowe, dostępna dla każdego, kto z ufnością przystąpi do sakramentu pokuty i przyjmie komunię świętą w tym wyjątkowym dniu. Te formy pobożności nie działają automatycznie. Są one darami, które mają nam pomóc ożywić naszą wiarę i miłość. Ich skuteczność zależy od postawy naszego serca. Mają one na celu przemianę naszej letniości w gorliwość, obojętności w zaangażowanie, a lęku w niezachwianą ufność. Stanowią one Bożą odpowiedź na słabość ludzkiego serca, oferując drogę powrotu i uzdrowienia. Aby przezwyciężyć duchową obojętność, zacznij od małych, ale konsekwentnych kroków. Nie próbuj od razu rewolucjonizować całego życia.
Wystarczy codzienna, szczera, pięciominutowa rozmowa z Bogiem, jedna dziesiątka koronki odmówiona z uwagą albo przeczytanie jednego akapitu z Pisma Świętego. Regularność i jakość są ważniejsze niż ilość. To one powoli rozpalają na nowo ogień w sercu. Wprowadź do swojej codzienności praktykę krótkiego rachunku sumienia. Każdego wieczoru poświęć chwilę, aby w obecności Boga spojrzeć na miniony dzień. Podziękuj za dobro i przeproś za zło. Zapytaj siebie, gdzie dzisiaj byłem obojętny na Boga lub bliźniego. Ta prosta praktyka buduje duchową wrażliwość i pomaga dostrzec obszary, które wymagają pracy i Bożej łaski. Aktywnie zwalczaj egocentryzm poprzez konkretne uczynki miłosierdzia. Nie muszą to być wielkie dzieła, uśmiech, dobre słowo, telefon do samotnej osoby, drobna pomoc sąsiadowi czy modlitwa za kogoś, kto nas zranił. To wszystko są potężne akty miłości, które otwierają serce na działanie Boga i wyrywają nas z kręgu własnych spraw. Miłość jest ogniem, który rośnie, gdy się nim dzieli. Bądź realistą i cierpliwym wobec siebie. Droga duchowego wzrostu to nieustanna walka. Będą dni pełne zapału, ale i dni oschłości, pokus i upadków. Kluczem jest nie poddawać się zniechęceniu, ale po każdym upadku powstawać i z jeszcze większą ufnością zwracać się do Bożego miłosierdzia. Bóg nie oczekuje od nas perfekcji, ale wytrwałości w dążeniu do Niego. Orędzie świętej Faustyny to nie tylko ostrzeżenie, ale przede wszystkim pełne nadziei zaproszenie do życia w bliskości z Bogiem. To wezwanie do wyboru gorącej miłości zamiast letniej obojętności. Niech jej świadectwo będzie dla nas inspiracją do codziennego nawracania się i pełnego zaufania temu, którego miłosierdzie nie ma granic. Podziel się w komentarzu, który element przesłania świętej Faustyny najbardziej do ciebie przemawia.